Pudełka, takie narysowane kształty, to nic innego jak ramka, w której umieszczasz tekst. A precyzyjnie ujmując, to jest notujesz jakąś informację i wokół niej rysujesz kształt. Tak jest łatwiej, żeby się nie pomylić, żeby się nie okazało, że nasza ramka jest albo zbyt duża, albo za ciasna dla treści, które chcemy w niej umieścić. Chyba że szykujesz taką pustą kartę, którą chcesz, gdy, żeby na przykład uczestnik Twoich warsztatów wypełnił informacjami. Wtedy już projektujesz tak, żeby było wiadomo, ile danych informacji trzeba w jakim miejscu umieścić. I możesz zapytać, skąd nazwa pudełka tej części sketchnotki. To jest kalka z języka angielskiego. Box, czyli rameczka, miejsce, pudełko. Wyróżniony graficznie, wyróżniona graficznie część kartki, po to, by bardziej zwrócić uwagę na to, co jest zanotowane. Wielość tych kształtów jest naprawdę imponująca. Wpisując na portalu Pinterest słowo sketchnoting box, możesz znaleźć kopalnię, kopalnię inspiracji. Tutaj kilka moich ulubionych. Lubię plasterki, które przyklejają karteczkę, a jak mam więcej czasu, to rysuję obraz na gwoździku lub taki właśnie koło notatnik. W mojej książce Myślografia możesz znaleźć wyróżnione właśnie pewne cytaty w takich kołonotatnikach. Szukaj swoich ulubionych kształtów i zacznij sketchnotować. Do mazaków, do dzieła.